Cześć, Marek, YANMAR Centrum. Dzisiaj jedna z ostatnich okazji na pokazanie Wam, co do czego służy, czym się różni i dlaczego wybrać to lub inne urządzenie. Złapałem tuż przed wyjazdem, bo kolegów zaraz niektórzy z Was odwiedzą, spotkają, no bo koledzy Was odwiedzą z dostawami maszyn. Marcin chyba odwiedzi szczęśliwca dzisiaj z traktorem, Michał ma do dostawy jakąś Vio 33, podobno jeszcze jakąś B110, ale tego szczegółów nie wiem. Co dzisiaj chłopaki pokazują? Dzisiaj pokazują nam precyzję. To, co kochamy, to, co jest nam potrzebne, to, co lubimy. Precyzję, ponieważ mamy porównanie dwóch głowic, ponieważ mamy porównanie dwóch systemów, ponieważ jest okazja, ażeby to Wam pokazać. Dwie głowice uchylno-obrotowe, jak kto chce, tak niech zwie. Rototwist, rototilt, wychylno-obrotowa. Wszyscy wiemy, nazwa wzięła się od rotation and tilting, czyli obrót i pochyl. Według mnie na dzisiaj w słowniku jest oznaczenie jako rototilt i jako potoczne oznaczenie tej nazwy. Oczywiście koledzy z rototilta będą się na mnie wkurzać. To ten temat pozostawmy jednak im. My się tutaj nie będziemy denerwować. Głowica wychylno-obrotowa. Czy lubimy rototilta? Lubimy, ja na życzenie klienta go zakładamy, też jest dobry. Natomiast w tym momencie bardziej chodzi nam o porównanie co i jak. A więc szkoła niemiecka kontra szkoła skandynawska. Żółta, po prawo szkoła niemiecka, HKS, w tym wypadku w wykonaniu całościowym Canginiego. Cangini to grupa Kinshofera, żeby było fajniej. Druga głowica tego typu niemiecka to jest Nox Kinshofera, a więc fajnie i ciekawie. W jednej firmie obie tego typu głowice. Stworzone do miasta, długie, ciężkie do uszkodzenia, wszystko zabudowane, bezpieczne w wykopie, bezpieczne nawet przy rozbiórkach i tym podobnych. To jest bardzo fajne rozwiązanie. Wąska, łatwo wchodzić w wykopy kanalizacyjne. Wady. No wada jedna jest długa. Jak jest długa, to siła na łyżce jest zmniejszona, to będzie troszeczkę bujać nam maszyną, ale będzie stabilniej, będzie mniej Jeśli chodzi o psychikę operatora. Tak, stabilniej, bo nie jeśli chodzi o maszynę, o rzucanie, a jeśli chodzi o psychikę operatora. Dlaczego? Jeżeli będziemy mieli jakieś tam przeszkody, jeśli będziemy mieli jakiegoś typu niespodzianki w wykopie, to tej głowicy nie uszkodzimy, operator będzie nam spał spokojnie. Druty, nie druty, jakieś tego typu rzeczy wchodzące w głowicę, nam nic tam się nie wciśnie. Natomiast po lewo X06, konstrukcja na siłowniku bocznym i pierścieniu obrotu z chwytakiem, więc to oczywiście jest bardzo ogromny plus tego rozwiązania. Zalety główne: krótka konstrukcja. Krótka konstrukcja powoduje, że maszyna mi nie buja. Powoduje mi, że maszyna jest bardzo, bardzo stabilna. Mam dużo siły do dyspozycji na końcu ramienia, a to jest istotne. Co mi jeszcze powoduje? No zwiększa mi udźwig, wiadomo, ale mam krótszy zasięg. Oczywiście chłopaki doskonale wiedzą, że zasięg przy melioracji tym podobnych daje dużo, więc nie jeden z was powie, że HKS jest lepszy. Tak naprawdę, jeśli zerkniecie na te dwa ramiona, to prawie pół metra jest dłuższy. Tak, na oko jest to pół metra różnicy na zasięgu, a przy tej klasie maszyn pół metra to jest ogrom. Musimy teraz tutaj kolegów do nas zaprosić. Jak wiecie, nie wypada ich tutaj męczyć po tym gruncie. Znacie dobrze Michała. Michałku, pytanie, którego na pewno się spodziewasz. Która lepsza? HKS czy steelwrist?
Zależy, do czego by używać. Jeżeli w szalunkach i w ciężkiej pracy, no to HKS. Do takiej precyzyjnej pracy na pewno steelwrist. Zaleta, że są kleszcze, że jest proporcjonalne sterowanie.
No i krótsza, no nie? Nie buja.
To na pewno. Główna zaleta to jest steelwrist Krótszy, no tu mamy tą głowicę, jakby dwa rotory, które...
Ale w tym gruncie podobnie wam szło.
Tak. Tak to dała radę, mimo że wszystko zmarznięte.
Słuchajcie, pytanie do drugiego naszego kolegi. Marcinie, według ciebie, która lepsza głowica?
Serwista.
Stelwirsta?
Jak najbardziej.
Bo krótsza.
Krótsza, szybsza, zwięzła, taka bardziej w sobie, w sensie... No ja bym wolał po stokroć tą.
A niedawno mówiłeś, że Nox, że krótkie.
Ale Nox, no ale Nox, a Serwis zupełnie co innego, tak? Inna budowa, inne osadzenie, ale ogólnie jedno a drugie to bym wolał.
Zupełnie co innego. Zobaczymy, co chłopaki powiedzą niedługo, bo powiem wam, że szykuje się niespodzianka, mianowicie wchodzi do nas Enkon. Enkona znacie z hydrem, niedługo będziemy zbroić mniejszą maszynę w Enkona, ale to pogadamy już na nowych, bo do tamtego czerwonego koloru dużo lepiej pasuje żółty. Będzie się wyróżniało na maszynie. Ja wam na dzisiaj dziękuję bardzo. Także jak widzicie, opinie się zmieniają. Stelwirst, pamiętajmy rzecz jedną, krótka konstrukcja. Tu jest niewielki dystans, stąd jest siła, stąd jest moc. Zobaczymy, czym was zaskoczymy niedługo z nowymi maszynami. Do zobaczenia.